Cześć, cześć, czyli Lama Noobsoon. A to jest kolejny odcinek z Fortnite, czyli Znając życie dwa rozdziały później. Bo nie pamiętam, kiedy ostatnim razem ten film robiłem. Pamiętam na pewno, że był jeden, który nagrałem, a nie chciał mi się zmontować jeszcze. Chyba był w tym rozdziale z elektrycznym miastem. To było tak dawno, że nawet nie pamiętam kiedy. Strasznie szybko ten czas mija w tym Fortnite. Masakra. Ale no. Pomysłu na ten stream nie mam żadnego. Po prostu, żeby grać i żeby była jakaś fajna runda. O, tu jest jakaś misja w, misja w ogóle? Nie miałem pojęcia o tym. A nie, to jest chyba po prostu... A właśnie. Zapomniałem już o tym. Przez to, że tutaj streamuję, to mam tą nakładkę, że jest mikrofon włączony i w ogóle. I przez to nie widzę e, mojej trzeciej i czwartej broni. No to było dziwnie łatwe. To było naprawdę dziwnie łatwe. Okej, jest jakaś fajna broń. Spoko. Myślę, że dwie mi wystarczą, jakby bez przesady. Wow! Na jednego strzała. To jest bardzo, bardzo dziwne. O, jeszcze misję zrobiłem jakąś. Spoko. E, tak te misje teraz wyglądają. Przeżyj graczy. E, obrażenia ze strzelb. Okej, to może to porobię. Mam iść tutaj. Czyli tutaj obrażenia ze strzelb. Spoko. Też to mogę sobie zebrać. Tak myślę. Jak na razie zero osób. W sumie się nie dziwię, dopiero się zaczęło. Ale mimo wszystko, jak zobaczyłem w poprzednim streamie, to raczej trzeba wciąż sprawdzać czat od czasu do czasu. W ostatnim streamie pojawiły się osoby. I tego nie zauważyłem w porę w sumie. Bo mimo wszystko aktywność na czacie jest czymś bardzo rzadkim u mnie. Na tyle, że zupełnie na czat nie patrzę podczas grania i streamowania. Okej, to jest jakieś sto dwadzieścia metrów, czyli to już tutaj w zasadzie. To parkuję. Bo gdzie tu w ogóle jest miejsce na parking? Chyba nie ma parkingu niestety. Mm, tutaj... Tutaj ktoś już zaparkował niby. O, tu, tu jest dobre miejsce. Tylko jakby tutaj zaparkować teraz? No może przodem będzie łatwiej. Um, Okej.
Kto to jest? To jest bot? Cień róży zmierzchu, co? O, tu jest ta Oni wtedy chyba. Czy o co chodzi? Ja nie rozumiem, o co chodzi w tej grze. cztery na pięć. Okay, czy, czyli że sobie tą misję przynajmniej zrobię. E, ale ja wiem na pewno, że... Ktoś tu idzie? Kto to jest? Kto to jest? Cień róży zmierzchu. Pokonano dwóch demonów wojowników w jednym meczu. Ale o, o co chodzi w tej grze? Ale to jest dziwne, ja jestem pierwszy raz w tej lokacji w ogóle. Jak chyba było widać na początku, bo to było czarno-białe. O M G! Ale super! Hmm. Nie miałem pojęcia, że coś takiego... Znowu? Wow, wow, wow. To bolało. Okej, zabrałem coś. No właśnie, jak tak będę dalej się tutaj bawić, no to tylko będę życie tracić. Niby jest jakaś... Aj, myślałem, że będzie tam pierwszy slot. O! Ale super! No i znowu tutaj. Au, ała! A, chyba tak długo jak ona jest w tym uśpieniu, no to się to będzie pojawiać. Tylko że nie mam jeszcze w ogóle żadnej broni takiej. Ja potrzebuję karabinu szturmowego przecież na to. O, tamto... Okej, jeszcze dwóch graczy. Więc sobie poczekam na to, aż będzie... Będą wszystkie misje dnia. O, o. O cholera. Eee. Ona ma mało życia, bardzo mało życia. To jest dziwne. To tyle? Oczywiście, że nie, to było dziwne. Kogo ja mam strzelać? Nie rozumiem tego. Może teraz bardziej szturmowy? Może ja mam przeżyć po prostu. Może i tego, tego pokonać. Ja nie rozumiem, o co chodzi w tej grze. Naprawdę, Fortnite się zrobił taką dziwną grą. Taką niezrozumiałą grą. Co, o co chodzi w tej grze? Ja mam coś zrobić, czy co? Hmm. Ja naprawdę nie wiem. Czy ja muszę z tego uderzyć?
Ajaj, stamina nie mam. Ja nie rozumiem, czego one mnie chcą tutaj. Zbierz pozostałości esencji. Niby zrobiłem tą misję, ale nie znika. Ta gra jest dziwna. A, w oczy mam strzelać. Okej. Teraz to ma sens. Czy teraz ją pokonać? Okej, rozumiem. Nie podoba mi się ta walka. Jest strasznie... Strasznie w sumie generyczna, ale jak na Fortnite to mogło być dziesięć razy gorzej. No i proszę, pokonane. To było zadziwiająco trudne. O! Mityczna maska pustki. Twoja broń nieustannie doładowuje amunicję. Okej. Sobie wezmę to. I tyle chyba. Tego nie wiem, czy to będę brać. W teorii lepiej, żebym ja to miał niż przeciwnicy. No to wezmę. Okej. Są dwadzieścia osiem graczy niby. Hmm. Właśnie zupełnie straciłem orientację w tym, co ja robiłem przedtem. Przez tego boss fighta. Czyli raczej mam iść w stronę strefy. Um, Okej, czyli to ma chory zasięg po prostu. Jak, jak, jak bardzo daleki. Tak trzysta metrów mniej więcej. Nie tak źle. Chyba mnie już czas tutaj goni. Więc próbuję tego skończyć szybko, ale to jest Fortnite, tego się nie da szybko skończyć. Ja tutaj można kogoś wynająć. Nie... O, tu jest gracz. Co? Skąd?
Tam ktoś jest na górze, czy co? Skąd do mnie strzelali? No bo to było dziwne. To wygląda, jakby ktoś z góry do mnie strzelał tamtej. Ale nikogo nie widać. Zrekrutuj. No właśnie, tam jest tylko ten duch powietrza. To ładowanie amunicji jest zbyt potężne jak dla mnie. No, tu ktoś jest. Okej, muszę chyba kończyć. Co jest dziwne, myślałem, że bardziej będzie się ze mną ważyć niż ja z nim. Jest kolejny chyba. Okej, gość wysiadł. Gdzie on jest? Tutaj. Czy uciekają z jakiegoś powodu? Dziwne to jest. Bardzo dziwne. Czemu każdy ucieka? Paliwo dziewiętnaście procent. Nie dzięki. To jest o wiele lepsze auto. Ciekawe, dostanę jakąś wiadomość na czacie. Co z jakiegoś powodu wygląda jak bot, więc myślę, że zignoruję. Coś jest jeszcze, czy nie? Nie. Okej, tutaj, tutaj, tutaj. Wiem, że odjechał. Co za gość? Czemu każdy w tej grze ucieka?
Haha! Idealnie. To chyba ten, który uciekał, mu auto wybuchło, tak myślę. To ja wezmę to teraz. Snajperek w tym sezonie nie ma, więc o to się nie muszę martwić. Tam nikogo nie ma niby. No to jadę. Strasznie coś pusto jest w tym meczu, nie podoba mi się to. Liczę na jakąś fajniejszą rozgrywkę. Ale trudno się mówi. A, jest w tym kierunku w ogóle. Zagapiłem się znowu. O, nareszcie. Okej. No to myślę, że już zostawiam auto. Ajajaj. Nie wiem, czy to jest ten sam gość, czy inny. Ale idę. Jest. Na styk. Znaczy, jest jakiś inny obok. Okej, wszystko przeładowane, czy nie? Raczej tak. Tam ktoś jest. Czyli ostatnich dwóch pewnie. Cholera, myślę, że go pokonałem. Hmm. Nie wiem, co robię. Ajajaj. No to cóż, myślę, że będę kończyć. Dzięki wszystkim za oglądanie. Cześć.